Na moim stole ląduje najnowszy smartfon firmy Apple, czyli firmy z Cupertino. Słuchajcie, jest to iPhone pięć S. Przyjrzyjmy mu się bliżej, powiedzmy kilka słów. Jak zwykle recenzję podzielę na dwie części. Pierwsza część to będzie sama specyfikacja sprzętowa i druga część to będzie specyfikacja software'owa. Tradycyjnie rzut oka na początku na to, co znajduje się w pudełku. Jak widzicie, sam telefon. Ja wybrałem telefon w kolorze białym. Mamy dostępne trzy wersje kolorystyczne. Taka najbardziej dyskusyjna jest to wersja złota, chociaż ona jest zupełnie niedostępna na rynku. Chyba użytkownikom iPhone'a przypadła ona do gustów, bo znika, znika ona z półek i tak naprawdę jest to zupełnie nieosiągalny towar do, do nabycia. Ja wybrałem sobie wersję białą, bo taką najbardziej lubię. Czarna wersja poprzednia, przynajmniej nie wiem jak ta. Oczywiście zachęcam do komentowania, jeżeli już używacie te urządzenia, to napiszcie koniecznie, czy czarna wersja pięć S jest dużo odporniejsza od piątki, bo ponieważ w piątce dobrze o tym wszyscy wiemy, że ten czarny aluminium lubiło się dość łatwo zarysowywać. Do telefonu za chwileczkę wrócimy, zobaczmy, co znajduje się w pudełku. Na samym początku, oj, zobaczmy, co tu jest. Mamy igłę, która będzie nam służyła do wypychania gniazdka z szufladki na kartę SIM. Mamy jakieś podstawowe informacje o telefonie. Jak widzicie, ja mam ten telefon z edycji polskiej. Co ciekawe, wszyscy tutaj odtrąbili już dawno, że Apple się kończy, a się okazuje, że telefony schodzą jak świeże bułeczki i tak naprawdę można je kupić u nas w salonach po paskarskich cenach lub czekać po nie wiadomo ile tygodni na to, żeby taki telefon nabyć. Co w pudełku? W pudełku oprócz samego telefonu otrzymujemy zestaw słuchawkowy, znany z poprzedniego modelu. Zestaw oczywiście jest wyposażony w mikrofon, także będziemy przez niego mogli prowadzić rozmowy. Jest tutaj taki prosty pilocik wielofunkcyjny, czyli będziemy mogli podstawowe regulacje tego urządzenia wykonywać za pośrednictwem tego zestawu słuchawkowego. On był testowany już przez wiele osób, tak więc ja tu się nad tym pastwił nie będę. Zestaw z informacji, jakie inni użytkownicy tych telefonów wrzucili do sieci, jest podobno bardzo przyzwoitej jakości. Jeżeli macie jakieś swoje uwagi na temat słuchawek, tradycyjnie zachęcam również do komentowania. Oprócz słuchawek znajdziemy ładowarka. Jest to ładowarka, tak jak mówiłem, wersja polska, czyli nie mamy żadnej dziwnej brytyjskiej ładowarki. Pamiętajcie zawsze, jak będziecie kupowali z drugiej ręki ten telefon, żeby kupować go na rynek europejski, na rynek polski, bo czasami są jakieś wersje przywożone gdzieś z dalekiego wschodu lub gdzieś ze Stanów i one nie do końca mogą tutaj w naszych warunkach funkcjonować. Ładowarka bardzo mała, znana z poprzedniego modelu, jednoamperowa. I oczywiście jest nowy, nowy system, nowy, no, no, nowy przewód forsowany przez Apple'a We wszystkich nowych urządzeniach, i w iPadzie Air, i w iPadzie Mini Retina już jest złącze Lightning. Zresztą w poprzedniej edycji urządzeń też już to złącze występowało. Ja powiem Wam szczerze, że bardzo to złącze lubię. Jedyną jego wadą, no to nie jest, to, to, jaką ja znajduję, to jest to, że jest to złącze niezbyt popularne. Dużo łatwiej jest mi znaleźć wśród moich znajomych mikro U S B niż złącze Lightning, a tak naprawdę to jest bardzo fajnie pomyślane, nie trzeba się szczególnie zastanawiać, którą stroną włożymy je do naszego urządzenia, zawsze to złącze będzie funkcjonowało. Najwyższa pora przejść do samego urządzenia. Ja je tutaj rozdziewiczę, foliki sobie pozwolę już z tego urządzenia odkleić. No i zobaczmy, co nam się rzuca na początek w oczy. Tak naprawdę model pięć S jest wariacją modelu pięć, jest on wyposażony we wnętrzu w jakieś tam nowatorskie rozwiązania, o których za chwilę powiem. Zewnętrznie tak naprawdę on się niewiele nam różni. Jest to w zasadzie dobra informacja, bo jeżeli posiadamy jakieś akcesoria od piątki, to bez problemu będziemy je mogli zastosować w pięć S. Oczywiście zakładam, że ten złoty takie ma zejście, ponieważ można wtedy się wyróżnić i pokazać się, że tak naprawdę mamy nowego iPhone'a, a nie starego. Razem z tym modelem również zadebiutował model pięć C, czyli w kolorowej plastikowej obudowie. Jest to odpowiednik iPhone'a pięć piątki, ten już jest iPhone'em pięć S, czyli nowszej generacji. Czym się ta pięć S różni? Tak na pierwszy rzut oka, po czym możemy rozpoznać różnicę pomiędzy jednym a drugim iPhone'em, czyli piątką a pięć S, to jest tutaj ta obwódka przy tym przycisku hardware'owym. Jest on wyposażony w tak zwany Touch I D, czyli czytnik linii papilarnych. Za pomocą po prostu przyciśnięcia przycisku będziemy odblokowywali ten telefon i jednocześnie będziemy weryfikowali, czy to my tak naprawdę jesteśmy właścicielem tego urządzenia. Oprócz tego będziemy mogli tej weryfikacji używać w momencie dokonywania zakupów w App Store. Także jest to bardzo fajna innowacja. Powiem szczerze, że to mi się bardzo podoba. Będę ją tutaj dość skrupulatnie testował, bo ciekaw jestem, jak to w sumie będzie funkcjonowało. Słuchajcie, ja teraz robię taki karkołomny numer, przesiadam się z Androida na dwa trzy tygodnie na iPhone'a i takie spostrzeżenie po dwóch tygodniach swoje Wam na pewno wyartykułuję, jak to, jak to przesiądnięcie się, to przejście na iPhone'a no w moim przypadku wyglądało. Ostatniego iPhone'a, jakiego używałem, to był iPhone trójka, trzy G S, a no tu jest jednak przeskok technologiczny. E, oprócz tego, że widzimy ten Touch I D, on troszeczkę inaczej wygląda, bo jest taki no, pierścień naokoło tego przycisku. Widzimy również różnicę, jeśli chodzi o diody e, podświetlające, diody, e, które będą nam wspomagały rejestrację obrazów przy słabych warunkach oświetleniowych. Mamy dwie diody, jedna dioda jest bardziej żółta, druga mniej żółta. Ma to nam wpływać na lepszy balans bieli i lepsze odwzorowanie kolorów. Może tradycyjnie zwróćmy okiem, co na obudowie otrzymujemy. Mamy przycisk zasilania, idąc dalej mamy przełącznik wyciszenia telefonu, mamy dwa przyciski do regulacji głośności, na dole mamy złącze jack trzy i pół milimetra do podłączenia zestawu słuchawkowego, mamy tą krateczkę, pod którą jest ukryty mikrofon, złącze Lightning, o którym już mówiłem. Tutaj mamy ukryty głośniczek i po prawej stronie mamy tą nieszczęsną klapkę, do której będziemy instalowali nano SIM, co niniejszym uczynię. Pierwsze co, to za pomocą igły, ona jest w zestawie, standardowa igła, ja używam takiej mojej lekarskiej igły, która jest zatemperowana, czyli na płasko jest zastrugana. Wyciągamy tą szufladkę, do której będziemy instalować kartę SIM. O, i słuchajcie, jest to karta o wielkości nano, czyli, czyli jak widzicie, mamy już na rynku aktualnie trzy rozmiary kart SIM. Ta czarna to jest e, mini SIM, taki zestaw to jest micro SIM, ale jeszcze z tego zestawu mogę wyciągnąć samą taką malutką kartę i jest to karta nano SIM. Ja musiałem zrobić wymianę, jak widzicie, posiadam telefon w Playu, wymiana zajęła mniej więcej dwadzieścia pięć sekund. Po przyjściu do salonu e, podałem swój numer telefonu, pan z dowodem sprawdził, czy wszystko jest ok. Wyjął kartę, sczytał ją kodem kreskowym, podał mnie i powiedział, że już funkcjonuje. Także faktycznie tak to wszystko szybko zadziałało. Kartę nano SIM umieszczamy w tej szufladce i będziemy ją wsuwali do telefonu. Szufladka wykonana jest z aluminium, także nie powinno być problemu. Również ym, przypuszczam, że nie będzie również problemu ze zniszczoną tą szufladką i tym otworem wyrobionym, ponieważ, tak jak mówię, jest to wykonane z aluminium. Co warto jeszcze powiedzieć o samym telefonie? Ja może go już uruchomię, tak żeby on nam startował. Zobaczymy, jak szybko on będzie się uruchamiał. Najważniejsza sprawa jest to, są to bebechy tego telefonu, bo tak jak mówiłem, mamy to no, nowość, taką wariację na, na temat iPhone'a pięć. Jest to wersja pięć S i to co już, to, co już Wam mówiłem, mamy Touch I D, to jest najważniejsza sprawa. Dostępne rozmiary pamięci to są od szesnastu do sześćdziesięciu czterech giga. Pamięci wbudowanej RAM mamy jeden giga w tym urządzeniu. Najważniejszą sprawą jest sześćdziesięcioczterobitowy procesor A siedem. Pamiętajcie, pomimo tego, że mamy do czynienia z firmą Apple, to producentem tego procesora jest Samsung, także ja wiem, że tutaj wyznawcy Apple'a z wyznawcami Samsunga się zupełnie jakoś nie lubią. No i no będą musieli, słuchajcie, tutaj Apple'owcy no przyjąć ten, to za fakt, że Główne serce tego urządzenia, czyli sześćdziesięcioczterobitowy procesor, produkuje dla Apple'a firma Samsung. Jest to nowa generacja, nowa odsłona, jest to pierwsze urządzenie mobilne posiadające sześćdziesięcioczterobitowy procesor. Myślę, że kolejne Androidy będą również startowały właśnie z sześćdziesięcioma czteroma bitami, no bo trzeba coś w końcu na ulotce napisać i zachęcić jakoś, e, użytkownika. Warto wspomnieć, że oprócz tego procesora sześćdziesięcioczterobitowego również mamy dodatkowy taki procesor, taki chip, który będzie odpowiedzialny za analizę ruchu. Jest ozna-, oznaczony jako M siedem, nie wiem czemu akurat siedem, bo jest to pierwsza odsłona tego typu procesora. Ma on nam wspomagać to urządzenie przy wszystkich, e, aplikacjach, które związane są z aktywnym trybem życia. Także on będzie nam mierzył, e, jakieś tam przyspieszenia, no tego typu kwestie, mm, będą przez ten procesor analizowane i ma to się opierać, e, na tym, że w momencie, kiedy będziemy wykonywać jakieś ćwiczenia sportowe, po prostu ten, mm, główny procesor nie będzie angażowany, nie będzie nam zużywał nadmiernie, e, baterii, a wszystkie, e, inne rzeczy k-, związane właśnie z tą naszą aktywnością będzie rejestrował ten procesor M sześć. E, co warto powiedzieć o displayu? Display, e, wyświetlacz znaczy się, bo znowu ktoś się do mnie zaraz przyczepi, że mówię jakoś dziwnie, także mm, wyświetlacz to jest, e, słuchajcie, niech ja spojrzę w moją notatkę, tak, czterocalowy, przekątna to jest cztery cale, wyświetlacz Retina o rozdzielczości tysiąc sto trzydzieści sześć na sześćset czterdzieści i aktualnie gęstość tego wyświetlacza to jest trzysta dwadzieścia sześć P P I. Niestety już iPhone, już, ym, smartfon firmy Apple no nie dzierży tu palmy pierwszeństwa najgęstszego wyświetlacza, chociażby wystarczy rzucić na przykład specyfikację H T C One, e, który ma rozdzielczość Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt i tam ta gęstość już wychodzi czterysta sześćdziesiąt osiem punktów na cal. E, Im większa ta gęstość, tym bardziej będzie ten wyświetlacz ostry. Oczywiście ja się o tym wyświetlaczu będę mógł wypowiedzieć dopiero jak sobie kilka dni z tym telefonem, e, będę hulał. Zobaczymy, jak on się z-, zachowuje przy pełnym oświetleniu. Także na taką recenzję w drugiej części możecie, e, ode mnie liczyć. E, warto wspomnieć o, o tym aparacie, o którym mówiłem Wam na wstępie, że jest tutaj taki nowatorski system, e, z dwoma diodami, które będą nam odpowiednio podświetlać zdjęcie, tak żeby, e, żebyśmy mieli jak najbardziej naturalnie odwzorowane barwy. Jest, e, aparat o rozdzielczości osiem megapikseli, jest on tam z pięciu elementów optycznych zrobiony, sensor B S I, jest szafirową szybką zabezpieczony, żeby nam się nie rysował. No i co ciekawe, będzie mógł nam rejestrować filmy w zwolnionym tempie, czyli pewnie sześćdziesiąt klatek na sekundę. Będziemy mogli sobie to odpowiednio potem spowolnić, tak żeby to wyglądało atrakcyjnie i fajnie. Oczywiście nieodzowne logo, które daje nam dobrych kilka punktów do lansu. Całość tego telefonu naprawdę robi na mnie dobre wrażenie. Jest, mm, wygląda on solidnie, nie można się do niczego przyczepić. Co prawda jestem trochę Bardziej przyzwyczajony do większych urządzeń, bo cały czas teraz z Note'em trójką sobie chodzę. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po przejściu na właśnie tego iPhone'a pięć S. Oprócz informacji, e, oprócz informacji o rozdzielczości, ważną informacją jest to, że również producent nam, nas tutaj zapewnia, że będzie ten e, aparat robił wyśmienite zdjęcia przy słabej ekspozycji światła, ma przysłonę dwa i dwa i co ciekawe ma duże piksele jeden i pół mikrometra na piksel. Pamiętamy, że H T C rozpoczęło ten wyścig, który już no, nie szedł w wyższą rozdzielczość, ale w lepsze zdjęcia przy słabym oświetleniu i właśnie z tak zwane megapiksele, które będą nam więcej światła pochłaniały i lepiej odwzorowywały ten obraz przy słabym oświetleniu. Z przodu mamy oprócz standardowych sensoru, sensorów światła również kamerę FaceTime o rozdzielczości jeden i dwie dziesiąte megapiksela. Aparat jest wyposażony w Bluetooth cztery zero, Wi-Fi, G P S, GLONASS. Co ciekawe, cały czas nie dostajemy razem z urządzeniami z nadgryzionym jabłkiem technologii N F C. To jest trochę dla mnie niezrozumiałe, bo technologia jak najbardziej się sprawdza, już niejednokrotnie z niej korzystałem i muszę przyznać, że jest fajna. Szkoda wyważać no, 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 nowe drzwi i robić wszystko od nowa, skoro ten N F C w jakiś tam sposób już funkcjonuje na rynku i, i ma się dobrze. Z tego, co słyszałem, właśnie Apple ma robić jakąś swoją wersję tego interfejsu zbliżeniowego. Może jeszcze powiem trochę o wersjach, bo jest sporo różnych wersji tych telefonów. To, o czym mówiłem, że na rynek europejski są inne wersje, na rynki azjatyckie i amerykańskie są inne wersje. Słuchajcie, jak będziecie zawsze kupowali, to ja mam wersję na rynek polski i ona jest zaznaczona jako model A czternaście pięćdziesiąt siedem. Także pamiętajcie, żeby to wszystko sobie zweryfikować. Oczywiście wyprodukowane to urządzenie nasze jest nigdzie indziej, tylko w Chinach. Słuchajcie, to jest pierwsza część mojej, mojej prezentacji. Ja za chwilę przejdę, uruchomię sobie ten telefon, skonfiguruję go pod swoje potrzeby, zabawię się tym Touch I D i w kolejnej części, która się pewnie pojawi za dwa czy trzy dni, powiem Wam, jak, jak odbieram ten telefon i to moje zderzenie takiego, można by powiedzieć, androidowca z iPhone'em i będzie wyglądało w rzeczywistości.